Pachniało się gdyś wracał zdyszany ze szkoły.
Tuż po występie artystycznym uczniowie trzeciego L O zaprezentowali swoją szkołę, a także kierunki nauczania. Klasa humanistyczna z edukacją muzyczną i teatralną, klasa artystyczna z grafiką komputerową i projektowaniem przestrzennym, a także klasa przyrodnicza z ratownictwem medycznym.
Realizujemy właściwie takie inicjatywy, które wychodzą od uczniów. To jest bardzo ważne, dlatego że założyliśmy sobie taki program indywidualizacji nauczania, a to oznacza, że każdy uczeń o najróżniejszym potencjale znajdzie coś dla siebie. Jeżeli ma jakieś zainteresowania, my odpowiadamy, organizując najrozmaitsze dodatkowe zajęcia. Natomiast jeżeli mówimy o naszych absolwentach, to rozsiani są właściwie po całym świecie. Wracają do nas bardzo często. Mamy w szkole cykl takich spotkań czy uroczystości, które bez absolwentów odbyć się nie mogą. Trzecie liceum to niewątpliwie przyjazna szkoła.
Warsztaty plastyczne, filmowe, wokalne, chemiczne, biologiczne, a także wystawa figurek, zajęcia sportowo-rekreacyjne i pokazy taneczne. W tym wszystkim mogli uczestniczyć gimnazjaliści, którzy przybyli w sobotę do trzeciego L O. Licealiści zgodnie twierdzą, że jest to kreatywna szkoła dla ludzi z pasją.
Liceum wybrałem dlatego, że jest to jedyna szkoła artystyczna, która oferuje profil teatralny na tak wysoko rozwiniętym poziomie. Jest to bardzo przyjazna szkoła, łatwo się nawiązuje z ludźmi kontakty i samo to, że często współpracujemy, typu na przykład chór z kółkiem teatralnym, kiedy prowadzimy różne apele, też współpracujemy, nawiązują się takie przyjaźnie, które trwają.
Dzięki tej szkole jestem w stanie uczęszczać na różne zajęcia, grać w teatrze, czyli robić to, co kocham. Mamy chóry Prima Voce, mamy zajęcia teatralne, mamy zajęcia dziennikarskie, są także zajęcia z filozofii. Wszystko tak naprawdę, czym się interesujemy.
Odbyło się również uroczyste wręczenie nagród laureatom trzeciej edycji Powiatowego Konkursu Języka Niemieckiego dla szkół gimnazjalnych. Na przyszły rok szkolny zaplanowana jest już czwarta edycja tego konkursu. Dni otwarte w szkołach średnich to dobry sposób, by gimnazjaliści mogli zobaczyć swoje przyszłe miejsce nauki.